Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej Twojego Ruchu. Po mojej lewej stronie poseł Jerzy Borkowski, wiceprzewodniczący naszego klubu parlamentarnego. Ja, ja nazywam się Łukasz Gibała. Główną, główną rzeczą, o której chcieliśmy porozmawiać z Państwem na tej konferencji, jest kolejna ustawa z pakietu gospodarczego, którą złożyliśmy w dniu dzisiejszym. Ale zanim o tej ustawie, to w dwóch słowach odniosę się do dzisiejszej decyzji o odwołaniu z stanowiska dyrektora Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad pana Witeckiego, o odwołaniu przez panią premier Bieńkowską. Otóż chcieliśmy w związku z tym poinformować Państwa, że Klub Parlamentarny Twój Ruch właśnie wysłał apel do pani premier Bieńkowskiej, apel podpisany przez przewodniczącego naszej partii, przez Janusza Palikota. Tu mam kopię tego, tego apelu, w którym to apelujemy do pani Bieńkowskiej, ażeby nie ograniczała się tylko i wyłącznie do odwołania pana Witeckiego, bo to jest dobry krok, przyjmujemy to z uznaniem. Niewątpliwie wiele złego działo się w ciągu ostatnich sześciu lat w przy budowie polskich dróg ekspresowych i autostrad, no ale to jest krok zdecydowanie niewystarczający. Oczekujemy, że pani premier w najbliższym czasie przedstawi nam bardzo szczegółowy raport dotyczący tego, jakie są przyczyny, dla których polskie autostrady były budowane z takim opóźnieniem. Jakie są przyczyny, dla których polskie autostrady były takie drogie? Koszt budowy kilometra autostrady w Polsce wyszedł więcej niż w Niemczech. Ile firm, które były podwykonawcami, upadło i ile miejsc pracy zostało zlikwidowanych w wyniku właśnie tego procesu budowlanego, który był prowadzony źle. To jest jakby swoisty paradoks, że z jednej strony płacimy dużo więcej za każdy kilometr drogi, którą budujemy, a z drugiej strony mimo tego firmy, które budują te drogi, upadają. No jak to wytłumaczyć? Co się z tymi pieniędzmi dzieje? Skoro wydajemy więcej niż Niemcy, a mimo to podwykonawcy upadają. I taki raport byłby zalążkiem do tego, ażeby przedstawić kompleksowe i systemowe zmiany, jak chodzi o proces budowlany i inwestycyjny w Polsce. To może zrobić tylko pani premier Bieńkowska. Tylko ona ma dostęp do informacji, jak funkcjonuje, pełny dostęp do informacji, jak funkcjonuje Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad oraz do pełnych informacji w zakresie przetargów i procesów budowania autostrad. Uważamy, że bez takiego raportu dzisiejsza decyzja nie ma żadnego sensu. Możemy co tydzień odwoływać szefa Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, ale bez zmian systemowych, w szczególności bez zmian w prawie zamówień publicznych i bez zmian w funkcjonowaniu Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, to nic nie przyniesie. Przypomnę też, że Twój Ruch, nasz klub parlamentarny Twój Ruch, złożył kilka projektów ustaw dotyczących właśnie nowelizacji prawa zamówień publicznych i wszystkie te ustawy niestety utknęły w komisjach.
Dlatego apelujemy właśnie do pani premier, żeby jak najszybciej przedstawiła taki raport, żeby on stanął, stał się przedmiotem debaty sejmowej, tak ażebyśmy zreformowali ten system wydawania przez nas grubych pieniędzy, grubych miliardów z Unii Europejskiej na drogi, bo na razie są one wyda- wydatkowane nieefektywnie, są po prostu marnotrawione. No i jeśli nie chcemy, żeby w kolejnej perspektywie tak było, to musimy to zmienić. Tyle w kwestii tego naszego apelu. A druga sprawa, o której chcieliśmy opowiedzieć, to jest właśnie nowy projekt ustawy, który złożyliśmy z naszego pakietu gospodarczego i rozpocznie w tej materii pan poseł Borkowski. Proszę, panie pośle.
Dziękuję bardzo. Jak wspomniał pan Łukasz, poseł Łukasz Gibała, w drugim punkcie zaprezentujemy Państwu projekt ustawy nowelizującej kodeks postępowania administracyjnego. Proponujemy wprowadzenie kary pieniężnej w wysokości pięciuset złotych dla urzędów za opieszałość urzędniczą. Doskonale wszyscy wiemy, jak działają u nas urzędy. Wiemy to z własnego doświadczenia, wiemy to my posłowie, bo przychodzą obywatele, petenci do naszego biura ze skargami na opieszałość urzędów skarbowych, urzędów, urzędów generalnie, że zbyt długo czekają na swoje zaświadczenia, na, na swoje decyzje, dlatego postanowiliśmy wprowadzić taką zmianę. Jeżeli chodzi o, o, o tą sprawę, kuriozum jest, że Sąd Administracyjny, Wojewódzki Sąd Administracyjny w Warszawie wydał wyrok, w którym uznał, że jedenastomiesięczne oczekiwanie na decyzję wydaną przez inspektora nadzoru budowlanego nie jest, jak stwierdził, nie stanowi rażącego naruszenia prawa, więc nie może być karane i ścigane z tego tytułu. Dlatego też proponujemy taki projekt ustawy, który w jakiś sposób usprawni pracę urzędów, zmusi urzędy, aby one z kolei zmusiły swoich pracowników, aby bardziej rzetelnie, sumiennie wykonywały swoje obowiązki. Proszę o szczegółowe bardziej omówienie naszej ustawy posła Łukasza Gibałę.
Tak, więc <clears throat> proszę państwa, przewlekłość postępowań urzędniczych to jest jedna wielka patologia. Zarówno przedsiębiorcy zgłaszają to jako główny problem, jako główną barierę w prowadzeniu działalności gospodarczej. To jest jedna z dwóch najważniejszych barier, oprócz wysokich podatków, jak i zwykli obywatele w wielu sondażach wskazują, że bardzo źle postrzegają funkcjonowanie urzędów właśnie ze względu na to, że te urzędy działają nieterminowo. I tu dochodzi często do takich patologii jak ta, o której mówi pan poseł Borkowski, gdzie urząd ma sześćdziesiąt dni na wydanie jakiegoś pozwolenia czy jakiejś decyzji, a to trwa kilkanaście miesięcy albo wręcz kilka lat. I co teraz taki petent może zrobić? Co obywatel może zrobić? No ma dwie, dwie drogi. Po pierwsze może pójść do sądu, no tylko sądy działają w taki sposób, że zanim dostanie wyrok, to potrwa kilka lat, a jeszcze jak dostanie wyrok, to on może być taki kuriozalny jak ten przed chwilą, czyli że sąd może orzec, że to było zwykłe naruszenie prawa, a nie rażące naruszenie prawa. No i wtedy nie przysługuje żadne odszkodowanie obywatelowi. No albo może złożyć zażalenie do urzędu wyższego stopnia, który nadzoruje urząd niższego stopnia, który wydawał decyzję. No ale wtedy nawet jak ta, tego, to jego zażalenie zostanie rozpatrzone pozytywnie, to i tak, i tak ten urząd wyższego stopnia nie może żadnych sankcji nałożyć na urząd niższego stopnia, tylko i wyłącznie wydaje decyzję upominającą ten urząd i ustalającą nowy termin wydania danej decyzji.
I co my proponujemy? Proponujemy przeciąć to błędne koło poprzez nałożenie systemu kar finansowych pięćset złotych za każdy dzień zwłoki, kar finansowych na urzędy. I to jest kluczowa sprawa naszej propozycji. Taki system kar działa już na bardzo wąskim wycinku polskiego prawa, mianowicie na wycinku prawa budowlanego. Do roku dwa tysiące czwartego wydawanie pozwoleń na budowę najczęściej się przeciągało, w ponad połowie przypadków trwało dłużej niż ustawowe sześćdziesiąt pięć dni. W chwili obecnej dziewięćdziesiąt siedem procent przypadków to są przypadki terminowe, jak chodzi o wydawanie pozwoleń na budowę. Czyli widać wyraźnie, że ten system działa. Właśnie dlaczego? No dlatego, że w roku dwa tysiące czwartym wprowadzono te kary pięćset złotych za każdy dzień opóźnienia w przypadku właśnie wydawania nieterminowego pozwolenia na budowę. I dokładnie to samo proponujemy wprowadzić we wszystkich innych postępowaniach administracyjnych. Kiedy ktoś się będzie ubiegał o to, żeby móc wyciąć drzewo, żeby móc zbudować studnię, żeby móc posiadać psa, psa rasy niebezpiecznej, no w każdym postępowaniu administracyjnym, żeby jeśli urzędnik przekracza, urząd przekracza ten termin, to żeby było pięćset złotych kary za każdy dzień opóźnienia. Jak to ma funkcjonować? No w praktyce ma to funkcjonować w ten sposób, że na początku każdego miesiąca dany urząd będzie wysyłał do urzędu wyższej instancji, takie urzędy już i tak funkcjonują, wyższego szczebla, metrykę wszystkich spraw prowadzonych w tym urzędzie i jeśli urząd wyższego, wyższego stopnia stwierdzi, że są jakieś przypadki nieterminowości, to z automatu będzie prosił o wyjaśnienie, ten, ten będzie zobowiązany poprosić o wyjaśnienia. Jeśli okaże, że te nieterminowości nie wynikają z jakichś przyczyn niezależnych, typu, że petent nie doniósł jakichś, jakichś dokumentów, no to wtedy będzie nakładał właśnie pięćset złotych kary za każdy dzień opóźnienia. To jest analogicznie jak w prawie budowlanym. Tam to się sprawdziło, jesteśmy przekonani, że sprawdzi się też w, również w tych pozostałych dziedzinach prawa administracyjnego. Że tym samym uda nam się wyeliminować tą jedną z głównych patologii, jakim jest nieterminowe działanie przez urzędników, co też spowalnia funkcjonowanie polskiej gospodarki. Jeśli są ze strony Państwa jakieś pytania w pierwszym albo drugim temacie, to jesteśmy do dyspozycji. Nie widzę, w takim razie bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo.